Powiedz mi, Maju, jak ty oceniasz ten pojedynek, bo patrząc z boku widać było, że miałaś kontrolę nad tym pojedynkiem w każdej rundzie.
No była kontrola na początku pierwszej rundy, to chciałam właśnie tą przeciwniczkę tak wyczuć, jak będzie boksować, bo z tego co wiedziałam, widziałam jej wcześniejszą walkę, to właśnie strasznie chaotycznie była i leciała, więc te pierwsze minuty były, żeby wyczuć, no i potem to już boksowałam swoje.
Trudna przeprawa przy takiej gali, transmisja telewizyjna, czy to też ma wpływ na was jako zawodników, czy zupełnie odcinacie się od tego?
Na mnie to jakiegoś takiego wielkiego stresu nie pokazało, weszłam sobie normalnie, spokojną głową, więc fajnie tak boksować na takich galach.
Takie starcie międzynarodowe to też cenna lekcja?
Tak, właśnie przed Mistrzostwami Europy to najlepiej się boksuje międzynarodowe walki.
A dużo się różnią zawodniczki, dużo inny ten boks prezentują niż ten, który tu macie do czynienia z nim w Polsce?
No wiadomo, że w innych krajach inaczej mają ten styl boksu, więc każde państwo w sumie ma inny taki styl swojego boksowania.
Jakie teraz cele? Mistrzostwa Europy, rozumiem, tak?
Tak, w lipcu pod koniec są w Rumunii i są teraz do tego przygotowania. A mogę na koniec pozdrowić?
Jasne.
To pozdrawiam Nadię Formelę, ma dzisiaj urodziny, więc wszystkiego najlepszego i widzimy się niedługo.